Cześć, witam wszystkich spod znaku Barana. Tu Michalina, Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Jest mi bardzo miło, że jesteście tutaj ze mną dzisiaj, że postanowiliście posłuchać Waszych wiadomości na jesień 2022. Jeżeli jest to Wasza pierwsza wizyta tutaj, to mam nadzieję, że Wam się spodoba, że spędzicie miło czas i że będziecie wracać. A jeżeli jesteście powracającymi widzami, to jest to zawsze ogromna przyjemność, wielka radość i też zaszczyt gościć Was tutaj. Tak jak powiedziałam, dzisiaj patrzymy sobie na Waszą energię, Wasze wiadomości na sezon jesień 2022, w który weszliśmy 23 września. I zaczniemy sobie od dwóch kart, które już dla Was mam na stole. To jest karta Wielkich Arkanów i Wasze Zwierzę Mocy, a później położymy sobie na to jeszcze dodatkowe karty Tarota. Talia już jest przygotowana i tylko czeka, żeby do Was przemówić, więc bez zbędnej zwłoki. Nadrzędna energia, którą reprezentuje ta karta Wielkich Arkanów, to dla Was karta świata, a zwierzę mocy na sezon jesień dla Was to pająk. Już Wam mówię, co te karty chcą Wam przekazać, zaczynając od karty świata. Świat to ostatnia karta Wielkich Arkanów. I mówi o spełnieniu, o ukończeniu, o jakimś zakończeniu i wchodzeniu w nowy początek, w nowe otwarcie. Mówi też o mistrzostwie, o takim dojściu do mistrzostwa, o zakończeniu czegoś, doprowadzeniu czegoś do końca. Świat jako energia to takie miejsce, w którym czujemy się spełnieni, gdzie osiągamy sukces, gdzie zamykamy poprzedni cykl i wyruszamy w nową podróż. I tak jak mówiłam, to jest ostatnia karta Wielkich Arkanów, ale absolutnie nie oznacza końca. Właśnie wręcz przeciwnie, jest zapowiedzią nowego początku. I to karta doprowadzenia, doprowadzania do końca swoich wizji, projektów, być może podróży, czegoś, nad czym pracowaliśmy długo. Bo przecież głupiec przeszedł wszystkie etapy, wszystkie karty Wielkich Arkanów, żeby dotrzeć do karty świata. Tak więc jest to zamykanie jakiegoś naprawdę dużego cyklu w waszym życiu, który mógł trwać przez ostatni rok, kilka miesięcy, dla niektórych to mogło być nawet ostatnie kilka lat. Życie jest taką niekończącą się, nieustanną pogonią za nowym, za nowymi doświadczeniami, nowymi lekcjami, za nowym ogólnie. Tak? Zakończenie jednej podróży zwiastuje nadejście kolejnej. Więc to, co ta karta mówi, to żebyście docenili drogę, którą przeszliście do tej pory i żebyście zastanowili się, jakie były jej kluczowe momenty, kluczowe lekcje, jak możecie ich użyć, żeby kształtować to, co przed wami. Jak możecie użyć tych zebranych doświadczeń, mądrości, w tym nowym, które niedługo się rozpocznie. Tak? Ważne jest też, żebyście uczcili odpowiednio swoje wszystkie dotychczasowe osiągnięcia i tu jest bardzo ważne rozpoznanie, zwłaszcza tych małych, które wydają Wam się nieistotne, bo często te małe osiągnięcia powoli jak puzzle składają się na ogromne osiągnięcie, na duży sukces. Więc poświęćcie trochę czasu tej jesieni na jakby upamiętnienie i uczczenie tych okazji, tych waszych osiągnięć, tak? Waszych sukcesów w każdej sferze życia i cieszcie się tym okresem, zanim wyruszycie znowu w drogę. Nie chodzi o to w karcie świata, żeby od razu zamknąć wszystko, przeskoczyć w nowe. To jest też taki trochę moment kontemplacji. Ona trochę patrzy za siebie, tak? Trochę jeszcze spogląda na to, żeby nie tylko zobaczyć, co tam było, docenić tą drogę, przemyśleć lekcje, kluczowe momenty, żeby podziękować, przyjrzeć się temu, zanim powie temu cześć, jestem gotowa, jestem gotowy na wejście w to nowe, tak? Pamiętajcie, że te nowe horyzonty są cały czas przed Wami, więc wykorzystajcie ten czas, żeby zastanowić się, które horyzonty chcecie dalej eksplorować, gdzie chcecie zmierzać ze swoim życiem, z karierą, z ciałem, zdrowiem, z związkami, w każdą sferą swojego życia i jak chcecie to osiągnąć, czyli dokąd i jak. Z energią świata ta jesień to jest też taki dla Was trochę czas pomiędzy światami, bo powiedziałam, że ona już tu stoi jedną nogą w nowym, ale patrzy cały czas do tyłu. To jest okres, proces zamykania poprzedniego cyklu i przygotowywania się na wkroczenie w nowy. Więc jest to bardzo dobry czas na ewaluację tego, co już za Wami, na uporanie się z rzeczami, które jeszcze być może wymagają Waszej uwagi, zanim zostaną w pełni ukończone, zamknięte, pozwalając Wam ruszyć do przodu. Natomiast to, czym mówi pająk jako wasze zwierzę mocy, on przychodzi, żeby wyjawić wam wasz los. Tak mówi ta karta tutaj, ona akurat jest po angielsku, ale dokładnie to mówi. Pająk wyjawi ci twój los. I pająk mówi, że sieć losu, sieć naszego życia jest utkana. Jakby nie możemy jej uciec, tak? Dlatego zachęca was, żebyście w tej sieci życia, ale nie traktujcie tej sieci jako pułapki. To nie chodzi o to, żebyście patrzyli, że wpadliście w pułapkę. Tylko że sieć waszego życia, którą wy sami tkacie jako pająk, jest utkana i dlatego zachęca was, żebyście byli na tej sieci spokojni, żebyście nie walczyli ze swoim życiem, ze swoim przeznaczeniem, żebyście się nie motali, bo wtedy jakby bardziej się w tą sieć pająka możemy zaplątać, jeszcze bardziej tak ona nas ogranicza nasze ruchy. Pamiętajcie, że pająk tworzy swoją sieć, umie się po niej poruszać i nie jest jej ofiarą. Tak? I wy też nie jesteście ofiarą swojego losu, sieci swojego życia, tylko to wy ją tkacie. Dlatego ta jesień przynosi ze sobą taką właśnie, czy pająk, powinnam powiedzieć, tej jesieni przynosi taką energię, żebyście na tej sieci swojego życia byli spokojni, żebyście z nią nie walczyli i nie traktowali jej jak pułapki. Ta jesień przynosi ze sobą jakieś wydarzenia, jakieś sytuacje, osoby, które są Wam przeznaczone, są częścią tej sieci Waszego życia, więc stawcie czoła tym sytuacjom, może wyzwaniom, może jakimś wyzwaniom kreatywnym. Kiedy mówię stawcie czoła, nie znaczy, że musicie stawiać czoła złym rzeczom, tak? Zaangażujcie w to swoje zmysły, swoje talenty i też taką wewnętrzną radość w to, żeby stawić czoła tym, co to życie Wam przynosi. Podchodźcie do wydarzeń z optymizmem, zwłaszcza do tych, których nie możecie zmienić. To jest bardzo ważne, bo są tylko trzy wyjścia. Jeżeli stoimy w obliczu sytuacji, czy jesteśmy w sytuacji, która nam nie odpowiada, to możemy albo ją zmienić, albo się z niej uwolnić i pójść dalej, albo jeżeli nie możemy ani jej zmienić, ani się z niej wydostać, to możemy ją zaakceptować. Są tylko trzy wyjścia. Więc warto podchodzić do wydarzeń z optymizmem, a zwłaszcza do tych, których zmienić nie możemy. Uczcie się z tych doświadczeń i znajdujcie poprzez nie swoją drogę. Swoją drogę przez właśnie takie doświadczenia. Pająk daje Wam tą moc płynnego poruszania się po tych właśnie takich lepkich sieciach losu i życia i przypomina, że to Wy jesteście tym pająkiem, który tka tą sieć. Ale jednocześnie przychodzi z ostrzeżeniem, bo pająk ostrzega, żebyście nie ignorowali praw życia i praw przeznaczenia. Ja zawsze to powtarzam, że to my tworzymy nasze życie. Że nasze życie przede wszystkim zależy od naszych wyborów, naszych decyzji, naszych marzeń, pragnień, ale też zawsze powtarzam, że jest jakiś element w naszym życiu, który jest nam przeznaczony. Są rzeczy, które mają się wydarzyć, są osoby, które mają stanąć na naszej drodze. Przychodzą te wydarzenia, ludzie, żeby pomóc nam w naszym wzroście, w naszym rozwoju duchowym, cielesnym i na każdej innej sferze życia. Więc nie ignorujcie tych praw życia i przeznaczenia. Tak? Nasza taka życiowa podróż to są wzloty i upadki, przypływy i odpływy. To jest taki naturalny ruch tego koła życia, o którym też mówi karta koła fortuny w tarocie. I to jest normalne, że mamy wzloty i upadki, że są momenty przypływów i odpływów, wzlotów czy wzrostu energii, spadku. To są naturalne ruchy tego koła życia i trzeba to zaakceptować. Nie ma sensu z tym walczyć. Jest dużo łatwiej iść przez życie, kiedy zaakceptujemy, że zmiana jest stałą częścią życia.
A obecność pająka jako tego duchowego zwierzęcia w waszym życiu też może wskazywać na jakąś potrzebę okazania takiej cierpliwości w odniesieniu do jakiegoś projektu, do jakichś pomysłów, które próbujecie zrealizować, tak? Pająk jest bardzo cierpliwy. Tka swoją sieć, bardzo cierpliwie siedzi i czeka, aż w tą sieć wpadnie mu obiadek, tak? Bardzo często te sieci są zrywane pająkom i ten pająk wtedy wraca i tka tą sieć na nowo, nie poddaje się, jest bardzo cierpliwy. Tak? I to Wam przynosi też pająk jako Wasze zwierzę mocy, że wskazuje na potrzebę właśnie okazania cierpliwości Waszym projektom, pomysłom, ale też Waszemu otoczeniu i Wam samym. Bądźcie cierpliwi w stosunku do siebie. Siła tego zwierzęcia zachęca Was do patrzenia na rzeczy też pod różnymi kątami, z różnych perspektyw i wplatania takiej mentalnej i intuicyjnej, jak to powiedzieć, elastyczności w wasze codzienne myślenie. I to są takie wiadomości na początek, już 10 minut, ale to były otwierające wiadomości. Teraz położymy jeszcze sobie kilka kart tarota, co jeszcze Wszechświat chce, żebym Wam powiedziała, co chce, żebyście usłyszeli na ten sezon jesień 2022 dla znaku Barana. Dwójka buław. Zdecydowanie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje już od pierwszej karty. Mamy kartę świata, gdzie ona stoi na progu nowego. Ten człowiek tutaj stoi na świecie, tak? Na ziemi. Ten świat jest u jego stóp. Te karty niosą w tym momencie, w tym połączeniu bardzo podobną energię. To, co on robi, i ja to już powiedziałam na początku, zastanówcie się, które horyzonty chcecie eksplorować, dokąd zmierzać i jak. I dokładnie to się tutaj dzieje. I dlatego to jest proces, mówiłam, że to nie jest kwestia już zamykam i od razu wchodzę w nowe, tylko czas ewaluacji, zastanawiania się, docenienia, spojrzenia na doświadczenia i podjęcia decyzji, dokąd teraz idę, który jest horyzont, który będę eksplorować. Dokładnie tą decyzję podejmuje człowiek w energii dwójki buław. Trzyma te dwie buławy i wybiera w tą stronę czy w tą stronę, a jeżeli w tą, to jak, a jeżeli w tą, to w jaki sposób. Może rozważać opcje, gdzie chce się zainwestować, siebie, swoją energię, swoje zasoby, wszystkie. Nie, inwestycja to nie tylko pieniądze. Swój czas, kreatywność, energię, swoje ciało, swoją duszę, swoją głowę. Gdzie chcę to zainwestować, gdzie siebie widzę, w którą stronę chcę podążać. Świat jest u moich stóp, ale gdzie? Nie pójdę we wszystkie kierunki naraz. Tak? Stoicie u progu właśnie podejmowania tej decyzji. Gdzie teraz? Podejmijcie tą decyzję mądrze. To nie znaczy, że jeżeli podejmiecie decyzję Idę tu na przykład, to że nie możecie jej zmienić. Absolutnie. Zawsze możemy zmienić kierunek, zawsze możemy dostosować kierunek, sposób poruszania się w danym kierunku. Zawsze możemy dostosować żagle do wiejącego wiatru. Natomiast ważne, żebyście teraz podjęli decyzję, która Was usatysfakcjonuje i w którą wyruszycie z odwagą, ale też z pewnością, że podjęliście właściwą decyzję. Moje karty nie kłamią. Zobaczcie, jak one wyskakują z talii dla Was. Gwiazda. Bardzo podobna wiadomość, jaką przy karcie gwiazdy powiedziałam rybom, bo u nich też pojawiła się ta karta. Kiedy obierzecie ten horyzont, w którą stronę idę, kiedy zdecydujecie, jak chcecie tam iść, kiedy obierzecie wizję, za którą chcecie podążać, to naprawdę oddajcie się tej wizji i pozwólcie jej się prowadzić. Gwiazda jest tym światłem na niebie, tą wskazówką, taką niebiańską latarnią morską, która nas prowadzi do brzegu. Pozwólcie się prowadzić swojej wizji, ale też pozwólcie się prowadzić swoim marzeniom, swojej nadziei, miłości, tym wszystkim, co w was, kreatywności, waszej intuicji, waszej duchowości, waszemu duchowemu, wewnętrznemu głosowi, waszemu doświadczeniu, które zdobyliście do tej pory. Macie te wszystkie zasoby, które symbolizuje gwiazda jako ta latarnia, która nas prowadzi, to światło przede wszystkim bije z was. Nie szukajcie tego światła na zewnątrz. Nie rozglądajcie się za światłem, które was poprowadzi dookoła siebie. Przede wszystkim to światło musicie znaleźć wewnątrz, kiedy podejmiecie decyzję, gdzie idę, jak chcę iść, jakie jest moje marzenie, jaka jest kolejna faza życia, czy etap, czy cykl, w który wchodzę, to pozwólcie się tej wizji prowadzić i karmcie tą wizję nadzieją, miłością, wiarą, że dążycie we właściwym kierunku. Wierzcie nie tylko w ten kierunek, wierzcie w siebie, w to, że podejmujecie właściwą decyzję. Bo często nie możemy podjąć decyzji. Zobaczyłam na nagraniu, jaka jest tutaj, <laughs> jaka tu jest karta i zaraz będę musiała o niej też opowiedzieć. Często nie możemy podjąć właściwej decyzji, bo mrozi nas strach, że podejmiemy złą. Wierzcie w to, że macie wszystkie zasoby, żeby podjąć mądre decyzje i żeby ruszyć we właściwym kierunku. No to jest niesamowite. Trzy karty, które są na dole i ja muszę Wam o wszystkich opowiedzieć. Pierwsza, która się pokazała, dziesiątka mieczy, za nią śmierć, a za nią trójka buław. Więc macie dwójkę i trójkę buław. I zobaczcie, jaka tu się historia z tego układa.
Z kartą świata powiedziałam, że kończycie cykl. Za chwilę wchodzicie w nowy. Dziesiątka mieczy to karta śmierci w małych arkanach, taka symboliczna śmierć. Plus do tego macie wielką arkanę śmierci, tak? Koniec i odrodzenie. Nowy początek. Nie pozwólcie, żeby strach tej dziesiątki mieczy, strach przed niepowodzeniem, brak wiary w siebie, żeby was trzymał w starym. Pora wyruszyć do nowego, pora pozwolić się odrodzić, ale to jest proces, dajcie sobie czas. Świat jest waszą nadrzędną energią jesieni, a jesień trwa do 21 grudnia i to też jest plus minus, bo energii nie da się zamknąć w ramach czasowych. Pozwólcie sobie pogodzić się z tym starym, spojrzeć, jakie doświadczenia z niego wybieracie i powoli odradzać się do nowego. Nie ma nic złego w karcie śmierci, nie ma się tutaj czego bać. Pozwólcie sobie, kiedy przyjdzie czas i poczujecie się gotowi, zrzucić starą skórę i odrodzić się do nowego. Uwielbiam kartę śmierci w tej talii, bo ona wydaje się, jakby surfowała na takiej fali światła. Dajcie się ponieść. O czym powiedziałam? Waszym światłem jest wasza wizja. Wasze światło świeci przede wszystkim z waszego środka, z wnętrza. Pozwólcie tej wizji się poprowadzić i wyruszcie na tą ścieżkę, którą sobie ustalicie. Tak? I trójka buław. Podjęcie decyzji, w którą stronę idę i wyruszenie. Wyruszenie w tym kierunku. Dwójka i trójka buław. Wyruszenie w stronę tego horyzontu, tak? Jest jakaś wizja, co chcę, żeby tam mnie spotkało i pozwolenie sobie, żeby tam wyruszyć. Najpierw musi nastąpić moment podjęcia decyzji, musicie być gotowi, wyważyć swoje opcje, podjąć decyzję i wyruszyć, powoli zaangażować się w to, żeby do tego brzegu zmierzać. Zauważcie, że tamten horyzont jest gdzieś daleko, za wodą. To nie znaczy, że to nowe, że ta wizja od razu w nią wejdziecie. To też będzie proces. Będziecie do niej zmierzać, tak? Najpierw podjęcie decyzji i wyruszenie w tą podróż z entuzjazmem. Trójka buław to jest karta takiego rozwoju i nauki poprzez przygodę. Więc wyruszcie w tą przygodę, w tą podróż z wiarą, z nadzieją, z miłością, z ufnością w swoje siły, w swoje zasoby i nie pozwólcie strachowi, poprzednim doświadczeniom trzymać was w takim przyszpileniu w tym starym miejscu. Tam na horyzoncie gdzieś odradza się nowy dzień, wstaje słońce. Kiedy przyjdzie czas, pozwólcie sobie odrodzić się i wyruszyć tam do nowego, w ten nowy horyzont. Pozwólcie się prowadzić swojej pięknej wizji.
Zostawię to tutaj, jeszcze wyciągniemy sobie kartę pozytywnych afirmacji. Ja Wam życzę wspaniałej jesieni. Pamiętajcie, że będziemy się widzieć w październiku, żeby spojrzeć na Waszą energię na październik, później na listopad, na grudzień, więc będziemy jeszcze na tą Waszą energię patrzeć kilkukrotnie, zanim jesień dobiegnie końca, ale ja Wam życzę już wspaniałej jesieni, życzę Wam dużo odwagi. I to, co mówi Wasza afirmacja, nie bój się zmiany, mówiąc o odwadze, nie bój się zmiany, jest nieodłączną częścią życia. Inicjuj zmiany, których pragniesz. Wiem, że nie przeczytacie, ale muszę Wam pokazać wszystkie karty. To, na co reagujesz, to, co Cię denerwuje, smuci, niepokoi, ujawnia ważne informacje o Tobie. I jedna karta jeszcze tutaj się wysunęła z talii i ona mówi tak. Bycie kreatywnym jest częścią Twojej duchowej ewolucji. Wyrażaj siebie. Kochani, wszystkiego dobrego. Jeżeli spędziliście tutaj miło czas, wynieśliście inspirację z tego czytania, z tych wiadomości, zostawcie lajka, zasubskrybujcie, zostawcie komentarz. To jest zawsze ogromna przyjemność widzieć Wasze reakcje na to, co mam Wam do przekazania. No i oczywiście nie ukrywam, że pomaga też temu kanałowi rosnąć. Nie będzie tego kanału, nie byłoby go, gdyby nie Wy, więc z góry Wam za te lajki, subskrypcje i komentarze dziękuję. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie. Do zobaczenia.